Dzień dobry Państwu, witam ponownie na kanale B H P Olender. Dzisiejszy odcinek kręcimy w wyjątkowo pięknych okolicznościach przyrody, z miejsca, w którym mieszkam, z lasu na terenie toruńskiego poligonu. Scenerię tego odcinka wybrałem nieprzypadkowo, albowiem dzisiaj chciałbym zaprezentować Państwu ubranie antykleszczowe firmy Technoavia, ubranie Las. Wyglądam może trochę zabawnie ze względu na te buty ubrane do spodni, dużo bardziej sensownie wyglądałoby, gdybym miał na sobie kalosze, ale nie wziąłem takowych do domu, no dlatego na razie muszą starczyć te oto półbuty. Pracując w lesie, szczególnie latem, szczególnie w lesie takim jak ten, w borze sosnowym, tutaj naprawdę drzewa nie dają aż tak dużo cienia, w związku z tym latem jest bardzo gorąco, bardzo duszno i trzeba na sobie, na sobie nosić ubrania, które pozwalają funkcjonować. Ubranie uszyte jest z tkaniny bawełniane, bawełnianej, impregnowanej teflonem, żeby aż tak łatwo nie przemakała. Oczywiście pod wpływem deszczu ubranie będzie mokre i nie osłoni nas praktycznie w żaden sposób, natomiast w momencie, kiedy chodzimy między drzewami, kiedy z gałęzi spadają krople, no to jest duża szansa, że po prostu spłyną one po tkaninie w dół. Ubranie L S zostało opracowane przez firmę Technoavia, która poprosiła o współpracę naukowców zajmujących się insektami, bowiem gdy zaczyna się wiosna, gdy zaczyna się lato, śniegi topnieją, zmarzlina topnieje i to na całej Syberii mamy jedno wielkie bagno, w którym rodzą się komary. Jak ja to mówię, jak ja to <laughs> mówię, komary są jak skowronki, jak kleszcze niczym krety. I jest to naprawdę bardzo uciążliwe i czasami pewnie wręcz niebezpieczne dla pracowników pracujących w lasach, dla leśników, dla pracowników różnych firm wydobywczych. Dlatego firma, zamiast stosować te środki, co większość firm na świecie, udała się do naukowca, który podpowiedział im, jak takie ubranie powinno wyglądać. Ubranie nie jest zabezpieczone w żaden sposób chemicznie. Przeznaczone jest dla tych ludzi, którzy chemii na sobie nosić nie chcą. Ubranie składa się ze spodni i z bluzy. Mamy tutaj, jako że nie mamy chemii, mamy zabezpieczenia tylko fizyczne, czyli przede wszystkim ściągacze. Mamy ściągacze tutaj na mankietach, w bluzie.
Dosyć ciasny, szeroki ściągacz oraz na dole nogawek, także tutaj. Teoretycznie ubranie to powinno być noszone razem z kaloszami. Najlepiej też z takimi, które e, ściąga się u góry, żeby były szczelne. Czyli pierwsze to są ściągacze. No ale takie rozwiązanie stosuje większość e, firm produkujących ubrania antykleszczowe, a to jednak w jakiś sposób jest e, unikalne. Tą unikalną cechą są te plisy. Tutaj, jak Państwo widzą, na rękawie mamy takie zakładki, takie plisy. Mamy je na rękawach, mamy je tutaj w talii. Widzicie, tu mam wpuszczoną bluzę w spodnie i tak teoretycznie powinno się ją nosić. Tutaj oczywiście mógłbym założyć pasek, o, jest to bardzo budujące. Aczkolwiek okazało się, że nie schudłem w ogóle. Mamy tą plisę tutaj w talii oraz mamy takie plisy powyżej kolan na nogawkach. Po co one są? One są po to, że w momencie, gdy chodzimy po lesie, kiedy kleszcz na nas, na nas spada, czy to z wysokiej trawy, czy to z nisko położonych gałęzi, on ma taką specyficzną cechę, że bardzo lubi wędrować do góry. Nie w dół, a do góry. Lezie sobie taki kleszczyk do góry i szuka zacisznego, najlepiej wilgotnego miejsca, gdzie może nas upitolić, wgryźć się, wiercić się w skórę i spokojnie sobie spożywać naszą krew. Oczywiście zarażając nas przeróżnymi chorobami, jak to ma w zwyczaju. Te plisy dają nam takie zabezpieczenie, że kiedy on po prostu sobie wędruje, wędruje, to z reguły zawędruje sobie tutaj. I tutaj instynktownie, czyżbym jednego złapał, jednak nie. I tutaj instynktownie sobie przycupnie i czeka, bo ono wydaje mu się to zaciszne miejsce, wydaje mu się to jakaś fałdka na naszym ciele, tymczasem jest to sprytnie pomyślane ubranie. Dlatego właśnie mamy tutaj te plisy, które są no chyba tutaj głównym zabezpieczeniem przeciwinsektowym. Sama bawełna jest dosyć, to jest gramatura dwieście pięćdziesiąt gram i jest szczelna <laughs> tak, że żaden kleszcz przez nią tutaj nam nie przelezie. No ale to mamy zabezpieczenie przeciw kleszczom, czyli właśnie o ściągacze i tutaj te plisy. Teoretycznie jeśli nosimy to ubranie, no to bluzę powinniśmy nosić wpuszczoną w spodnie, że ten kleszcz sobie tu wędruje i dalej idzie sobie do góry, żeby utknąć w tej oto plisie. Ale jak mówiłem wcześniej, ubranie to zabezpiecza nas nie, nie tylko, trochę mnie metka uwiera, bo to nowe, jeszcze metki nie urwałem.
W życiu mnie żaden kleszcz nie ugryzł. <laughs> Mam czterdzieści osiem lat i mieszkam w lesie, muszę być wyjątkowo wredny. Ubranie to zabezpiecza nas nie tylko przeciwko kleszczom, ale także przeciwko komarom i meszkom. Po to tutaj mamy taki na sztywno wszyty kaptur, który możemy sobie tutaj założyć. Ten kaptur ma tą cechę, że jest stosunkowo sztywny. Jak widzicie, ja mogę kręcić głową, a kaptur nie opada i nie kręci się razem z nią. Tutaj, jak sięgnę trochę poniżej, o, tu mam taką kieszonkę. O, tu. Widzą Państwo? Tu mam taką kieszonkę, w której schowana jest siatka. Wyjmuję ją sobie teraz i zapinam wokół kaptura. Oczywiście siatka swobodnie przepuszcza powietrze. Jak można się domyślać, jest to zabezpieczenie przeciwko komarom i przeciwko meszkom. Ma tutaj duże znaczenie to, że kaptur jest właśnie, właśnie sztywny. Dzięki temu on jest stelażem dla tej siatki. Jeśli ja ją sobie tutaj rozpiąłem, to ona nie przylega do mojej twarzy. Bo cóż mi po siatce, która leżałaby na mojej skórze, wtedy komary po prostu przylatują i spokojnie sobie wbijają tutaj przez te maleńkie oczka w moją, w moją skórę i nie byłoby to żadne zabezpieczenie. Dlatego ten kaptur właśnie jest, właśnie jest sztywny. Oprócz tego mogę swobodnie ruszać głową lewo, prawo. Oczywiście ogranicza to mój, moje pole widzenia, no ale coś za coś. Ciekawą rzeczą, którą usłyszałem od jednego pana, który zajmuje się fotografowaniem przyrody, jest to, że podobno ta siatka, którą mam w tej chwili rozpiętą na twarzy, przez to, że maskuje nasze oczy, sprawia, że zwierzęta dużo później nas zauważają, albowiem reagują właśnie na widok, reagują one właśnie na widok gałki ocznej. A tutaj nasze oczy schowane są za siatką i są niewidoczne dla zwierząt, dlatego jesteśmy dużo, w stanie dużo bliżej do nich podejść. Ubranie posiada dwie kieszenie w bluzie, zapinane na rzepy, wywracane, co też ma znaczenie, ponieważ w momencie, kiedy coś nam tutaj do środka wpadnie, to łatwo jesteśmy w stanie sobie to wytrzepać.
Oraz tak samo dwie kieszenie z tyłu, które także są wywracane i łatwo pozbyć się kamyków, igliwa, igliwia, liści, jakichkolwiek śmieci, które mogły być, by tam być. Dlaczego ja uważam, że to ubranie jest wręcz jedyne w swoim rodzaju na całym świecie? Widziałem już parę ubrań antykleszczowych, bardzo fajnych, w kamuflażu, elegancko wyglądających. Natomiast to ubranie to jest po prostu ubranie stworzone do pracy. W związku z tym, po pierwsze, jest wykonane z bardzo dobrych materiałów, jest stworzone dla ludzi, którzy rzeczywiście w tym pracują, czyli jakościowo jest bardzo dobre, musi ileś w tym lesie wytrzymać. Uszyte z bawełny, stuprocentowej bawełny. Nie muszę nosić, oczywiście mogę nosić antykleszczowe gacie czy antykleszczowe skarpetki, ale najprościej po prostu narzucam to na koszulkę, narzucam to na, na t-shirt i na normalną bieliznę i wychodzę z domu sobie do lasu. Nie muszę chodzić w obcisłych lajkrach, choć może część ludzi to lubi. Jest bardzo wygodne, luźne. Teraz w tej chwili mamy pewnie około dwudziestu stopni w lesie. Oczywiście nie jest to żaden upał, ale jestem przekonany, że jeśli będzie dwadzieścia pięć, to też spokojnie się będę w nim komfortowo czuł. Po nagraniu materiału w lesie wydawało się, że w przypadku akurat takiego ubrania ten ogląd szczegółowy nie jest być może konieczny, natomiast zmieniłem zdanie i postanowiłem krótko opisać to w ten sposób, żeby jednak wszystko było widoczne dla, dla Państwa, dla potencjalnych klientów. Materiał stuprocentowa bawełna bardzo wysokiej jakości premium, impregnowana teflonem. Brak w przypadku ubrania las jakiegokolwiek zabezpieczenia chemicznego. Gramatura dwieście pięćdziesiąt gram. Główne zabezpieczenie akurat przeciwko kleszczom. Tutaj w przypadku bluzy widzą Państwo, o, mamy tą właśnie plisę, która w talii yy, okala cały nasz tułów i owe potencjalne małe, wredne kleszcze sobie wędrują, zatrzymują się tutaj i sobie grzecznie czekają, aż wrócimy do domu. Oczywiście wiąże się to z tym, że po powrocie do domu po prostu trzeba, trzeba to sprawdzić i ewentualnie wytrzepać lub, lub wyprać. Takie same plisy mamy tutaj na rękawach. No i potem pokażę to jeszcze na spodniach. Drugie zabezpieczenie to to jest ściągacz. Stosunkowo ciasny, stosunkowo długi, ale no nie powiem, bardzo wygodny, bardzo, bardzo fajnie się to nosi i w ogóle mi to nie przeszkadza. Spodziewałem się, że będzie troszeczkę, troszeczkę gorszy.
Bluza posiada oczywiście też te taśmy odblaskowe w przypadku pracy w lesie. Dla wielu ludzi ma to bardzo duże znaczenie, żeby po prostu być widocznym, żeby ktoś nie spuścił na nas drzewa, ani nas nie odstrzelił. Zabezpieczenie przeciwko insektom latającym, czyli meszki, komary. Tutaj w tej kieszonce, tutaj na piersi, zaraz pod, pod szyją mamy tą siatkę, którą rozpinamy sobie zameczkiem wokół kaptura. Siatka praktycznie w żaden sposób nie, nie ogranicza możliwości oddychania. Voila, tak to działa. Kaptur jest usztywniony. Widać to było na odcinku, na odcinku z lasu. Zatniemy i schowamy tutaj. Pod szyją możemy sobie bluzę jeszcze rozpiąć. Tutaj widać, ma ona takie troczki. Jak ktoś koniecznie chce, to może sobie zawiązać, zawiązać. Kaptur też jest tak uszyty, że on tutaj ma jakby tą zewnętrzną, wystającą powłokę, a tutaj jeszcze taką, e, taką wewnętrzną. Dwie kieszenie na piersiach, zapinane na napy, w pełni wywracalne. Ma to spore znaczenie. W lesie po prostu często wpada nam tam igliwie, szczególnie jak się pod gałęziami łazi, no to wtedy mamy taką możliwość wytrzepania, chociaż no jak widać są tutaj e, klapki zapinane na rzepy, czyli no teoretycznie wpadać nic nie powinno. Tak jak w przypadku ubrań roboczych Technoavia, w newralgicznych punktach e, są rygle, czyli dodatkowe przeszycia wzmacniające, tak jak tutaj właśnie przy kieszeniach. Tam gdzie potrzeba, szwy są podwójne. Spodnie uszyte z tego samego materiału co bluza, ten sam kolor, w ogóle ubranie występuje tylko w tym zielonym kolorze. Spodnie są na gumkę, szeroka guma, dosyć elastyczna. To jest akurat rozmiar w pasie, mieli Państwo wczoraj okazję tego zobaczyć, sto dwadzieścia sto dwadzieścia cztery. No na mnie to jest, yy, było sporo za luźne. Są szlufki, jedna, dwie, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć szlufek, czyli da się spokojnie przy tym nosić pasek. Krój nogawki jest szeroki, zwężany do dołu. No, jest to przeznaczone do tego, żeby to nosić w kaloszach, a nie tak jak ja wczoraj w półbutach, co wygląda <laughs> dosyć komicznie. Z tyłu mamy dwie kieszonki na klapę, zamykane na rzep. Oczywiście kieszonki są wywracalne.
I o, tu mamy szytą kieszeń, ale od spodu normalnie to jest zaszyte tym normalnym materiałem. Mówiąc teraz o zabezpieczeniach, no to mamy te plisy, o których mówiliśmy już w przypadku bluzy, oraz ściągacze. Ściągacze także stosunkowo ciasne i stosunkowo e, długie. Natomiast naprawdę muszę przyznać, że ten materiał tutaj to, to musi być jakiś elastan, ale naprawdę w dotyku to jest normalnie jak bawełna. Dziękuję Państwu za pozostanie z nami do końca tego odcinka. Mam nadzieję, się, że się podobało. Ubranie jest dostępne w naszym sklepie internetowym b h p myślnik olender kropka p l. Jeśli ubranie się Państwu podoba, proszę o wcześniejszy ko-, kontakt. Rozmiarówka jest od metr pięćdziesiąt osiem, zatem nawet stosunkowo niskie osoby są w stanie dobrać sobie swój rozmiar. Natomiast ja prosiłbym albo o wysłanie maila z Państwa rozmiarami, wzrost, pas i obwód klatki piersiowej, ponieważ ubrania sz-, y, sprzedawane są w kompletach, czyli bluza i spodnie to jest jeden komplet i wtedy może my łatwiej Państwu dobierzemy. Jeśli jakiegoś rozmiaru nie mamy, no to z dostawą może trzeba będzie poczekać z tydzień. Natomiast generalnie no to w ciągu trzech dni powinniśmy się uwinąć. Zapraszam do oglądania naszych kolejnych odcinków, zapraszam do subskrybowania, do polubień. Do widzenia Państwu.